Siemanko, witam Was na moim pierwszym filmiku w tym roku. Jesteśmy na Krążnie, stanowisko numer dziewięć, jak widać za moimi plecami. I co tu dużo mówić, pierwsze trzy doby spędzone na tym stanowisku i dopiero dzisiaj rano pierwszy karpik złowiony. Koło godziny ósmej zobaczyłem spławkę i dosłownie z dwadzieścia trzydzieści minut później udało się w końcu wypracować branie. Wiosna ciężka w tym roku, bardzo zimno, zero, jeden stopień w nocy. Także nie jest ciekawie, ale w końcu zaczęła ta woda lekko się nagrzewać i mamy pierwszą rybę. Zobaczymy, co się będzie dalej działo. Mam nadzieję, że jeszcze coś skubnie. Jesteśmy do jutra. Zobaczymy. Siemanko. Słuchajcie, mamy piątek rano. Pierwszy strzał, pierwsza nasza rybka. Także jest pięknie. Wziął blisko, z czterech i pół metra głębokości. Wypuszczamy go dalej i spróbujemy jeszcze coś złowić. Mamy czas do jutra. Zobaczymy, może coś się uda. Jeśli nie, to i tak już jest fajnie, bo mamy pierwszą wiosenną e, rybkę, a ciężko wypracowana w nocy. Temperatury bliskie zera. Jest wesoło.
Siemanko, słuchajcie, pokażę wam teraz, jak wygląda moja wiosenna taktyka, jak ja podchodzę do tego tematu. Na start drobny pelecik, cztery milimetry, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, taki miksik. Te większe troszkę dłużej zostaną, te mniejsze szybciej popracują. Na tym nam zależy wczesną wiosną. Do tego małe kuleczki, szesnaście milimetrów, część całych, dużo połówek, e, pokruszone. Na koniec zestawu P V-ki, bardzo podobne, podobnie jak cała reszta zanęty. Drobne pelety dwa cztery milimetry, pokruszone kulki. E, tutaj akurat mamy same śmierdziele typu Monster Crab Raczek i wszystko przełamane jest morwą. No pachnie to zarąbiście. Całość, a zapomniałbym. Do tego jeszcze mamy gotowe ziarna. Tutaj akurat jest orzeszek tygrysi, ale ja tym razem stosowałem miks ziaren, który składa się z kukurydzy, konopi i orzeszków. I całość zalana jeszcze squidem. No i póki co udało się jedną rybkę złowić. Pokażę wam, jak to wygląda tutaj bliżej. I zobaczcie. Drobno, dosłownie takie pół, mniejsze pół łyżki na zestaw. Póki co się udało. A zestaw wygląda bardzo prosto. Standardowo jak to u mnie. Krótki odcinek miękkiej, miękkiej plecionki. Na końcu mała kuleczka na wkrętce pop-up. Nie podnosi nam to zestawu. No i dłuższy odcinek fluokarbonu. Tutaj akurat mamy kordę boom. I bardzo fajnie to się sprawuje, czy to do rzutu, czy do wywózki. Nie ma problemu z plątaniem się. Jest spoko.
Boy, where do we start? Boy, where do we start?
Where do we start?
Siemanko. Słuchajcie, mamy kolejnego karpika. Fajne branie, byłem akurat w odwiedzinach u, u znajomych na stanowisku sześć i pięć i siedem, przepraszam. E, no i piękne branie. Byłem pewien, że nagrałem dla was hol. Niestety aparat, złośliwość rzeczy martwych, coś się nie, nie kliknęło i nie działało. No ale co, kolejny poranek, już przedostatni, bo jednak i tak e, padła decyzja, że zostanę jeszcze dobę dłużej. Jest kolejna rybka, także bierzemy się do roboty zaraz i spróbujemy jeszcze coś wydłubać.
Where do we start? Where do we start? Where do we start?
Widać ładnie? Super. Siemanko. Słuchajcie, mamy ostatni poranek nad wodą. Udało się. Piąta rano. Trzeci karpik. Mały, widać typowo zarybieniowy, widać taki poobdzierany w transporcie. No i jeszcze o ósmej trzydzieści trafił się jeden fajny, większy. Cztery brania podczas tej zasiadki, cztery ryby. Wszystkie z tego samego miejsca, z tej, z tego jednego kija. Wypuszczamy tego i za chwilę pokażemy wam tego większego.
I mamy tego drugiego, nieco większego wariacika. osiem dwieście. Fajnie powalczył, dziwnie tak nietypowo przy, przy samej tafli cały czas chodził. No i to jest ten, którego branie przed chwilą widzieliście i hol. Także jest fajnie. Kończymy tą zasiadkę dwiema rybkami dzisiaj z rana. Nic, tylko się cieszyć. Ta zła pogoda wynagrodziła chociaż takimi ładnymi łuskaczami. Wypuszczamy.
Where, where do we start?